Cześć, fajnie znów się z wami widzieć. Dla przypomnienia, ja jestem Kawa, a to jest R P G News Weekly, wasze cotygodniowe podsumowanie wiadomości ze świata R P G. Chcę wam podziękować za miłe przyjęcie i mam nadzieję, że i ten odcinek wam się spodoba. Przypominam wam, że w tym podsumowaniu macie wiadomości z całego tygodnia, ale tylko pięć wybranych zbiórek crowdfundingowych i pięć wybranych premier. Zacznijmy od czegoś miłego. Na platformie Wspieram To ufundowało się Root R P G, które na naszym rynku ma wydać Stinger Press. Awanturnik dwadzieścia, nowy projekt oparty o ukochaną K dwadzieścia i mechaniki znane z D and D i Pathfindera. Zaciekawionych tym projektem zapraszamy na wywiad z autorami, który jest dostępny na kanale. Ostatnim projektem, któremu niemal już brakuje dodatkowych progów, to karty do Warlocka, wydawanego przez Hengal. Wszystkie te zbiórki jeszcze trwają, więc jeżeli interesują Was, a jeszcze nie wsparliście ich, a Was ciekawią, to jest jeszcze parę dni na odblokowanie kolejnych dodatkowych progów. Chcecie mieć wpływ na kreowanie się polskich i w sumie zagranicznych er pe gów? To Lance Macabre zaprasza Was do wypełnienia ankiety, która będzie miała wpływ na wygląd startera, em, Hero-, Heroesów na dwa D dwadzieścia. Przypomnijmy, że Modiphius i Lance Macabre pracują nad papierowym er pe gie ze świata Might and Magic Heroes, z której pochodzi kultowa w tym kraju gra Heroes trzy. Grałam, uwielbiam. Massive Press zapowiada Farfield, nową grę ze świata Lancer, gdzie będziemy przemierzać bezkres kosmosu. Tytuł ma mieć zupełnie nową mechanikę, a za samą grę odpowiada Kefrin Stark. Może to być gratka, bo sam Lancer jest zasłużonym systemem. Zobaczymy, co wyjdzie z tego nowego projektu. Jak donosi portal Tabletop News, Gaming News, nowa gra Son of Oak, twórcy Miasta Mgieł Legend in the Mist, ma ukazać się już latem dwa tysiące dwudziestego piątego. Dla przypomnienia, ma to być narracyjna gra, gdzie wcielamy się w zwykłych ludzi, którzy dopiero w trakcie przygód mogą stać się niezwykli. Walka, jak i cała gra, ma stawiać na odgrywanie, a nie jakiś wariant taktycznej gry z bitewniaków. To podkreśla system tagów z Miasta Mie-, Mgieł. Modiphius zapowiada starter do drugiej edycji Star Trek Adventures. Starter ma mieć sześćdziesiąt, sześćdziesięciostronicową kampanię, czterdziestoośmiostronicową książeczkę z zasadami, gotowe karty statku i postaci, skróty zasad, kości oraz masę żetonów. Planowana premiera to pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego, a cena okładkowa to dwadzieścia cztery funty. Ruszyła przedsprzedaż na kompendium Strefy dwa Martwy Błękit do Mutanta. Dodatek w przedpremierze jest za sześćdziesiąt siedem czterdzieści jeden złotego i oferuje nową strefę, wa-, zasady walki i poruszenie się po wodzie oraz nowy, gotowy obszar do odkrycia.
W miniony piątek Black Monk Games obchodziło swoje piętnaste urodziny i z tej okazji ogłosili, ogłosili parę rzeczy i wystartowali z dużymi przecenami, które mają trwać do pierwszego grudnia, kiedy to ma ruszać następna promocja i akcje. Zniżki sięgają od minus trzydzieści procent do minus sześćdziesiąt procent na ich asortyment w sklepie oraz minus siedemdziesiąt procent na zestawy P D F-ów w Drive-Thru R P G. Urodziny to nie same promocje, ale również premiery, starter P D F do Dragonbane, tryby solo do Jedynego Pierścienia i Vaesen, który można dostać jako nagrody w ich sklepie lub za około dziesięć złotych na Drive-Thru. Startuje też przedsprzedaż już trzeciej przygody Samotnie przeciwko falom w systemie Zew Cthulhu. Critical Role dostarczy nam powieść ze swojego ś-, świata sesji Tusk Love autorstwa Fee Grandson. Będzie opowiadać o miłości pomiędzy półorkiem a córką kupca, których możemy znać z drugiej kampanii Critical Role. Powieść wyda Penguin Random House, a premiera jest zaplanowana na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego z ceną okładkową trzydzieści dolarów. Stinger Press potwierdza, że jak będziemy cierpliwi, to doczekamy się Deep Cuts do Ostrzy w mroku po polsku. Jest to pierwszy dodatek autora do tej gry, co nie jest standardowe dla jego twórczości. Miło to słyszeć od Stingera, a może się uda jakaś mini zbiórka i wydania tego w ładnej formie z mini dodatkiem z polskiej zbiórki Ostrzy w mroku. E, na koniec wiadomości smutna informacja. W minioną sobotę Amber Cook wyruszyła w swoją ostatnią podróż. Amber to osoba, która odegrała znaczącą rolę w odnowieniu inicjatywy Free R P G Day. Pracowała między innymi w Roll twenty, um, Asmodee Grow Group, była założycielką American Tabletop Awards i wiele innych inicjatyw i organizacji. Osierociła ona syna, na którego trwała właści-, właśnie zbiórka funduszy mająca na celu zebranie środków na jego leczenie, edukację i codzienne potrzeby. Premiery. A co powiecie na świeże tytuły? Dragonbane Path of Glory. Ukazała się pierwsza nowa kampania do Dragonbane. Kampania składa się z trzech części, oryginalnie wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym i osiemdziesiątym szóstym roku. The Death Forest, Gates of, Pa-, of Power i Heart of Darkness. Teraz łącząc to w całość i w jeden tom. Przygoda ma toczyć się wokół poszukiwania skarbu i ma zahaczyć o konflikt si-, sięgający stworzenia świata. Shin Megami Tensei, Role-Playing Game Tokyo Conception. W końcu po niemal dwudziestu latach na anglojęzycznym rynku ukaże się T T R P G, jeden z największych serii J R P G, czyli Shin Megami Tensei, do której należy między innymi seria gier Persona, Digital Devil Saga, R P G bazuje na trzech częściach o podtytule Nocturne. Pomimo makabryczno-magicznych elementów, świat jest bazowany na prawdziwym Tokio, co pozwala graczom łatwiej wejść w świat S M T. Tomb of Memory and Exalted Essence Jumpstart. Jest to cyfrowy starter do Exalted Essence, który ma wprowadzić graczy i mistrza gry w ten świat i mechanikę. Starter ma w sobie gotową przygodę, dziesięć gotowych postaci i wszystkie potrzebne zasady. Samo Exalted Essence to uproszczona wersja Exalted Third Edition. Sama gra jest o wybrańcach bogów mających stawić czoła złu i kataklizmom. Oceania dwa tysiące osiemdziesiąt cztery to R P G-owa wersja powieści z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego Orwella w wydaniu science fiction. Jest to kooperacyjna gra narracyjna, gdzie gracze będą mogli wcielić się w rolę Wielkiego Brata lub ruchu oporu dążącego do wolności. Zamiast rzutów kości do rozwiązywania konfliktów jest ża-, zarządzanie zasobami. W duchu im wyższe wyzwanie, tym wyższa nagroda. Pełen P D F jest dostępny, a wersja fizyczna ma być już za miesiąc. Jest też wersja na Drive to R P G. C siedem startuje z przedsprzedażą i cyfrową premierą dwóch nowych dodatków: Hammer and Anvil oraz mm, Monster and Pe-, Pestle. Młot i kowadło ma zaoferować wszystko, co tylko potrzebne, aby stać się mistrzem kowalstwa w mechanice piątej edycji i tworzyć legendarne zbroje i bronie. Za to moździerz i tłuczek ma zrobić z graczy mistrzów alchemii i zielarstwa, którzy będą nie tylko świetnym wsparciem dla kompanów, ale także twórcami zguby swoich wrogów albo jakimiś biedakami, którzy dotknęli się nie tej fiolki, co potrzeba. Oba suplementy do piątej edycji w fizycznej formie mają ukazać się w pierwszym kwartale tego roku w cenie czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć euro za sztukę. Wspieraczki. A teraz pięć kampanii z platform crowdfundingu, które rzuciły nam się w oczy w tym tygodniu. Ale żeby znów nagiąć troszeczkę zasady, no cóż, nie mogę się oprzeć, dam tu nie jedną zbiórkę, a całą inicjatywę. Słuchajcie, jest listopad i rusza akcja Mothership Month, czyli akcja promowania projektów third party do systemów Mothership. Nowe moduły, przygody, zasady i wszelkiego rodzaju inne dodatki, które tylko mogą wejść do tego systemu. Jeżeli jesteście jego fanami, to zachęcamy do sprawdzenia tego na BackerKit, gdzie znajdziecie wszystkie zbiórki i tytuły.
Rifts for Savage Worlds Europe. Jeżeli jesteście fanami Rift i brakuje Wam e, nowego kawałka świata w tym uniwersum, to Pinnacle wychodzi Wam naprzeciw, oferując Wam zarówno setting, jak i cały bestiariusz poczwar i problemów, na które mogą trafić Wasi bohaterowie w tym świecie. Pico, nowe słodkie robacze post-apo, gdzie robaczki pozostały w swoich rozmiarach w świecie bez ludzi, ale z ich pozostałościami. Teraz osiągnęły poziom zaawansowania wielkich miast telewizorami i bronią białą jako głównym narzędziem rozwiązywania poważnych konfliktów. Miasta potrafią być mocowane do zaprzyjaźnionych zwierzaków, tworząc ruchome budowle. Głównym celem graczy to eksploracja, odgrywa, odkrywanie świata większego niż wyobraźnia i poznania przyjaciół. Mechanika jest oparta o Wild Worlds, a starter jest dostępny na stronie zbiórki. The Unsinkable Terror of the Deep. Jeżeli kochacie klimaty powieści Lovecraftowskich, ale jesteście fanami mechaniki D and D, to ten projekt jest dla Was. trzysta stron samodzielnego suplementu do D and D, unikatowe klasy postaci, typy ludzi, mechanika poczytalności i kampania dla postaci od trzech do, od trzeciego do dziesiątego poziomu. To jest właśnie to, czym ten projekt się reklamuje. Całość wygląda estetycznie i odpowiednio pulpowo do całości, pozostając w pierwszych dekadach dwudziestego wieku U S A. Alchemicals Forged by the Machine Gods, sourcebook do Exalted Third Edition, gdzie zamiast w boskich wybrańców wcielimy się w wybrańców maszynowego boga ze stalowej utopii. Ciekawa odskocznia od dotychczasowych klimatów tej gry i z pewnością wzbogaci rozgrywkę, jak i sam świat gry. I to by było na tyle z tego tygodnia. Jeżeli chcecie być z wiadomościami na bieżąco, zachęcam Was do obserwowania naszego dedykowanego newsom fanpage'u. A jeżeli chcecie podzielić się Waszymi opiniami albo pogadać o hobby, to zapraszamy Was do naszą, na naszą grupę Rzucaj Nie Gadaj albo na serwer Discorda Rzucaj Nie Gadaj R N G. Pamiętajcie, że każdy komentarz i ocena się dla nas bardzo liczą, e, bo zachęcają nas do dalszej pracy. A jeśli macie troszeczkę grosiwa na zbyciu, to możecie wesprzeć R-, R N G lub konkretne osoby, które pracują nad tym, abyście mogli dostać te podsumowanie i wiadomości. To byłam ja, Kawa, a to był R P G News Weekly. Trzymajcie się, pa!